Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, gdzie będą takie pogaduchy na temat bardzo popularnej rośliny, mianowicie hedery helix, bluszcz pospolity. Jest to roślina, która jest łatwą rośliną, ale jak się okazuje, sprawia czasami wiele kłopotów. Słuchajcie, ale jak będziemy już tam, idę po drodze do tych moich heder, zwróćcie uwagę tutaj na ten mój asparagus plumosus, jak śmiesznie tutaj taką długą łodygę i się ciągnie do światła. Bardzo fajnie to wygląda. Wracajmy do naszej królowej dzisiejszego filmu, mianowicie do hedery helix. Jest to, słuchajcie, bluszcz pospolity, który występuje w naszych warunkach naturalnych. Występuje na terenie praktycznie całej Europy, poza tymi północnymi krańcami czy wschodnimi. Jest rośliną, która dosyć szybko rośnie w środowisku naturalnym. Znany jest nawet przypadek w Niemczech, przy jakimś zamku jedna roślina obrosła 860 metrów kwadratowych. Także rzeczywiście jest to taka roślina szybko, intensywnie rosnąca. W naszych domowych warunkach no, ona tak szybko nie rośnie. Myślę, że tak koło 2 metrów maksymalnie długość jej łodygi może osiągać w warunkach domowych. No, ale jest i tak pięknie i tak fajnie rosnącą rośliną. Dlaczego my hodujemy tą roślinę, słuchajcie, w domu, pomimo tego, że jest tak powszechna? No, wydaje mi się, że po prostu ze względu na urodę jej liści, bo z gatunku podstawowego hedery helix naprawdę bardzo dużo odmian wyhodowano. Zwróćcie uwagę na te liście, na wybarwienia, jakbyś tu pokazał, jedne zielone są. Mają również te liście różne kształty, tak jak tutaj taki kształt migdała, tu troszeczkę taki trójklapowy jest, tutaj też taki, różne barwy od srebrno-zielonych, jasno-zielonych. No a jeszcze tutaj pokażę Wam tak z ciekawości, bo to jest mój świeży nabytek. Kupiłam to kilka dni temu. Jest to akurat taka hedera, która ma też takie dosyć nietypowe wybarwienie, bo ona ma tutaj fantastyczną limonkę. Więc ma te wszystkie srebrne, zielone, białe wybarwienia, plus taki mocny splash limonkowy. Bardzo ciekawie wygląda, muszę tu obciąć, bo tu się złamała, ale to jest świeżutka roślina.
Ona prawdopodobnie postawię ją, powieszę ją w kuchni, tam na tym oknie, żeby miała dostęp do światła, dlatego że żeby te wybarwienia, słuchajcie, utrzymały się na liściach, to te bardziej pstre hedery wymagają trochę więcej światła. Ale wróćmy jeszcze na moment, dlaczego pomimo tak powszechności tej rośliny, dlaczego decydujemy się na to, żeby jednak hodować ją, słuchajcie, w naszych wnętrzach? No, odpowiedź dla mnie jest bardzo prosta, mianowicie ona daje się prowadzić tak, jak my chcemy. Jeżeli chcemy mieć taką obręcz w kształcie koła, to możemy bardzo łatwo te łodygi poprowadzić. Ona się świetnie daje formować. Możemy zrobić sobie taką przestrzenną aranżację w takiej formie kuli i też możemy prowadzić te różne gałęzie i ona świetnie to obrasta, czy w kształcie serca. No po prostu nasza wyobraźnia, słuchajcie, tylko nas ogranicza, jeżeli chodzi o formowanie. Poza tym, słuchajcie, bardzo często w ogrodnictwach na wiosnę sprzedawana jest ta roślina, bo ona świetnie również uzupełnia aranżacje kwiatowe w skrzynkach balkonowych czy w donicach i ona bardzo dobrze rośnie w towarzystwie innych roślin. No oczywiście nie polecam Wam tej rośliny do lasów w słoiku, dlatego że potrafi wtedy zdominować i zagłuszy inne rośliny. Dla mnie hedera, słuchajcie, to jest taka roślina, którą każdy powinien mieć. Ja ją uwielbiam, dlatego że wiecie, że ja lubię robić różne dekoracje przy użyciu roślin doniczkowych. I taką hederę, jak sobie wezmę, gdzieś postawię, ona zawsze spina mi taką kompozycję i wtedy ja już wiem, że to perfekt wygląda. Jak właśnie czegoś brakuje, idę po hederę, postawię i już to wygląda bardzo fajnie. Słuchajcie, wróćmy jeszcze na moment właśnie do tych warunków. No nie na moment, a w zasadzie porozmawiajmy o tych warunkach, które są komfortowe dla hedery. Jeżeli chodzi o stanowisko, to stanowisko powinno być jasne, o rozproszonym świetle. No, te rośliny, które są ciemne, mają takie ciemniejsze liście, one mogą znieść półcień czy nawet cień, natomiast te pstre liście, tak jak wspominałam, one potrzebują więcej światła. Bardzo źle znoszą, słuchajcie, bezpośrednie nasłonecznienie. Tego Wam nie polecam, bo to widać od razu, jak ta roślina jest zmęczona i ona po prostu źle znosi bezpośrednie światło, bezpośrednie słońce.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o wilgotność, to ona lubi podniesioną wilgotność zarówno powietrza, jak i podłoża. I co to znaczy? Ja myślę, że tu jest właśnie często ta trudność tej hodowli, tej rośliny, dlatego że mówimy o podwyższonej wilgotności podłoża i wtedy się zaczyna coś takiego, że nie wiemy, czy za dużo podlewamy i najczęściej właśnie chyba za dużo tej wody lejemy i nam się robi tak zwane błoto w tej roślinie. Ona tego nie wytrzyma. Bardzo często w tej chwili, słuchajcie, jest w internecie takie określenie jak taka wyciśnięta gąbka. I ja uważam, że to jest bardzo dobre określenie i takie adekwatne do tej ziemi, jaką ona lubi. I myślę, że przed każdym podlewaniem powinniśmy dać po prostu, żeby to podłoże troszeczkę przeschło, ale nie zasuszajmy jej, bo jeżeli z kolei przesuszymy zbyt mocno, no to ona też zaraz na liściach nam pokazuje, że brązowieją te końcówki, są suche i ona po prostu też nie lubi. Oczywiście mogę powiedzieć, że powinno się podlewać 2 razy w tygodniu latem, zimą raz w tygodniu, ale wszyscy ci, którzy hodują rośliny, wiedzą, że to podlewanie to jest zawsze kwestia uwarunkowań, jakie macie w mieszkaniu. Ale tak jak wspominałam, starajmy się nie przesuszać tej rośliny, bo ona tego nie lubi. Słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o przesuszanie i co <clears throat> ona lubi, a czego nie, to między innymi jak są upały, to ona bardzo źle znosi te upały. I jest też taki temat, który zawsze wzbudza wiele kontrowersji, mianowicie czy zraszać rośliny, czy nie. Że zraszanie grozi tymi chorobami grzybowymi. No niestety, ale ja w trakcie upałów po prostu spryskuję tą roślinę i uważam, że w tym momencie, kiedy są upały, kiedy są wysokie temperatury, ona naprawdę wręcz potrzebuje tego zraszania, dlatego że dla niej taka optymalna temperatura to jest 21 stopni, no a latem, jeżeli mamy tak przez dłuższy okres czasu, słuchajcie, ponad 30 stopni i w którymś momencie te mieszkania się już nam nagrzewają, to ona to źle znosi i wtedy nawet jak jest dłużej takie upały trwają, to ja potrafię, słuchajcie, nawet 2 razy w ciągu dnia zraszać tą roślinę. Oczywiście staram się to robić, to zraszanie w godzinach do południa.
dlatego żeby ona miała czas, ta roślina obeschnąć i wtedy ta wentylacja powietrza, ta woda, ta wilgoć nie zalega na tych liściach. Polecam Wam takie właśnie zraszanie wtedy, kiedy są upały. A tak, jeżeli normalna jest temperatura, tak jak teraz, ja już wtedy nie zraszam tych roślin. Aczkolwiek, słuchajcie, jeżeli chcę czyścić te rośliny i zachować, no, żeby te liście były czyste, bo one nie lubią bardzo kurzu, no to też wtedy idę z tymi roślinami pod prysznic i traktuję to od razu jako to zraszanie, myję i wtedy łatwiej jest utrzymać czystość tych liści. No i słuchajcie, te liście jak są czyste, no to po pierwsze, że roślina ładniej wygląda, ale tutaj również mogę Wam polecić olejek Neem. Ja gdzieś ten film nakręcałam, więc podam Wam tutaj link do tego filmu. Słuchajcie, że wtedy jak profilaktycznie spryskujemy te hedery olejkiem Neem, to te liście wyglądają tak, jakby były zrobione nabłyszczaczem. Wygląda to dosyć fajnie, a jednocześnie mamy tutaj tą profilaktykę, gdzie olejek Neem, jak wiecie, działa systemowo i wtedy przedostaje się do tej rośliny i rozprowadza ją i działa profilaktycznie na te szkodniki. Słuchajcie, zdarza mi się również a propos profilaktyki, na wiosnę czasami daję do podłoża te pałeczki przeciw szkodnikom i też to zanim po prostu pojawią się te szkodniki, to ja już tam na wszelki wypadek dam te pałeczki. No ale jak już mówimy, słuchajcie, o szkodnikach, no to jakie szkodniki? No, niestety lubi te hedery nasze, lubi przędziorek, lubi wciornastek. Ja bardzo nie lubię wciornastka. <laughs> Słuchajcie, wełnowce mogą się trafić. No i oczywiście, jak to bywa przy roślinach tych wilgociolubnych, zdarza się również ziemiórka. Jak zwalczać te poszczególne szkodniki, to już jest inny temat i muszę Wam powiedzieć, że ja, jeżeli chodzi o zwalczanie w tej chwili szkodników, jak już się pojawią, no to jednak chyba stosuję chemię, bo wtedy ta profilaktyka, przynajmniej jak miałam wciornastki, się nie sprawdziła i musiałam zastosować chemię.
Słuchajcie, najlepszym antidotum, jeżeli mówimy o szkodnikach, słuchajcie, to jesteśmy my. Dlatego, że jeżeli my mamy taki rytuał, gdzie chodzimy, przeglądamy te rośliny, zaglądamy pod liście, patrzymy, czy podłoże jest, słuchajcie, wilgotne, czy suche. Ja zawsze oglądam te rośliny, zaglądam do środka, czy się tam nic nie dzieje. Więc wtedy, jeżeli takie rytuały będziemy robić, jeżeli będziemy przeglądać, dotykać nasze rośliny, to wtedy będziemy od razu na bieżąco wiedzieli, czy coś się nie dzieje. Poza tym, słuchajcie, też a propos dotykania roślin, no to jak zaczynamy dotykać nasze liście, to czujemy jędrność tych liści. Jeżeli wiemy, na przykład nam młode liście zaczynają być takie miękkie i już widzimy, że zaczynają te wierzchołki tak lekko więdnąć, to wiemy na pewno, słuchajcie, że już należy tą roślinę podlać. Więc takie dotykanie naprawdę przynajmniej moim roślinom pomaga, wcale nie szkodzi i ja lubię dotykać swoje rośliny. Jak nawożę? Nawożę zwykłym płynem do żelem czy nawozem do roślin zielonych. Robię to raz na 2 tygodnie. Czasami jak mam pałeczki, to daję pałeczki tutaj, więc specjalnych tutaj jakichś, ona nie ma tak wymagań, także tak jak typowe rośliny, ale staram się co 2 tygodnie w okresie letnim, zimą nie nawożę, a czasami biorę, używam to, słuchajcie, te biohumus, zapomniałam. Jakiego używam podłoża? Podłoże, słuchajcie, ja stosuję to podłoże do roślin wilgociolubnych i ja stosuję gotową mieszankę do paproci. Dlatego, że lubię po prostu gotowe podłoża i to podłoże do paproci mi się doskonale sprawdza. Ja oczywiście do tego dosypuję jeszcze perlitu, wymieszam to i oczywiście jeżeli chodzi o przesadzanie, to przesadzam raz w roku, co roku na wiosnę, dlatego że one bardzo, słuchajcie, lubią przesadzanie. Oczywiście, jeżeli mamy już dużą, taką spektakularną roślinę, to wystarczy zmienić tylko wierzchnią warstwę podłoża. I w trakcie przesadzania staram się też, a propos nawożenia, jeszcze daję te nawozy długodziałające po to, żeby po prostu mieć przez przynajmniej początek lata, słuchajcie, spokój z nawożeniem. Gdzie ja kupuję te rośliny? No kupuję, zdarza mi się kupować w markecie, bo czasami jak widzę, że są takie piękne, sami dobrze wiecie, jak to jest z tymi roślinami. Wchodzicie po masło, wychodzicie z hederą, a zapominacie kupić masło, przynajmniej u mnie się tak dzieje. Tak jak było z tą hederą, gdzie poszłam do sklepu w innym celu, a wyszłam z hederą. Mimo że mi się wydawało, że ja już nie potrzebuję hedery, okazało się, że nie, to muszę koniecznie mieć. Słuchajcie, tak jak wspominałam, kupujemy w marketach, natomiast też kupuję u nas u miejscowego ogrodnika wiosną, wtedy, kiedy są sprzedawane kwiaty te na balkony czy do ogrodów, to bardzo często ogrodnicy sprzedają również hedery jako tą roślinę uzupełniającą. I ja wtedy tam lubię kupować, dlatego że wiem, że one są już tam dobrze ukorzenione, bo niestety w marketach czasami te rośliny nie są tak dobrze ukorzenione i one po przyniesieniu do domu no, po prostu nam wypadają. Ale to każdy z nas wie, że trzeba troszeczkę dobrze sprawdzić, tak troszeczkę nawet pociągnąć tą roślinę, oczywiście nie wyrywać, ale tak zobaczyć, czy ona jest stabilna i czy jest dobrze ukorzeniona. No i oczywiście przy kupowaniu oglądajmy liście, czy tam się już jakieś roztocze nam nie zagnieździło, jak wyglądają te liście, jak kondycyjnie ta roślina wygląda. Słuchajcie, czy ja Wam wszystko powiedziałam na temat hedery? No myślę, że nie. I zresztą to dlatego potraktowałam ten film jako takie pogaduchy, czyli sobie porozmawiamy na temat hedery. Jeżeli Wy oczywiście będziecie mieli jakieś pytania, a ja będę w stanie na nie odpowiedzieć, to proszę bardzo, piszcie w komentarzach, a ja postaram się na nie odpowiedzieć. Bo ja myślę, że my tworzymy taką fajną społeczność, gdzie się nawzajem, słuchajcie, edukujemy, wspieramy. No i tak myślę, że to jest po prostu takie fajne, zielone środowisko, gdzie mamy te zielone serca. Na dzisiaj będę się z Wami żegnała. Życzę Wam dużo zdrowia i życzę Wam wspaniałego tygodnia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!